Nonito w maszynie. I konie ruszyły. Dobrze przyjęła start Nagonka, został natomiast Nonito. Na drugim miejscu galopuje Korrada, blisko jest także Nicolena. Konie zgrupowane, została chyba tylko teraz zastawką Kryspina. I na czele jest w tej chwili Nozomi. Tuż za nią galopuje, no to już dwie długości z tyłu galopuje Korrada. Blisko jest także tej czołówki Nagonka oraz Nicolena. Dwa ostatnie miejsca to Kamerun i Kryspina. Nozomi na czele. Wyprowadza na prostą. Ładnie finiszuje Nagonka, bliżej kanatu idzie Kamerun. W tej chwili Nozomi, Nagonka polem, rozpędza się także Blue Moon, bliżej kanatu Kamerun. Idzie także Nicolena. W tej chwili na czele jest Nagonka. Nagonka ma niewielką przewagę. Finiszuje Nicolena. I za chwilę będzie celownik w walce Nagonka przed Nozomi. Trzy konie dalej finiszowały razem: Kryspina, Nicolena oraz Taszunka Uitko. Pozostałe konie